Siemano, witam Was serdecznie w kolejnym moim odcinku Powrotu do przeszłości. Dziś siedzimy w moim e, retro pokoju i dzisiaj Wam chcę pokazać mm, kilka ciekawych rzeczy. Dziś będziemy zajmowali się grami tylko pod M S DOS. Byłem, że tak powiem, na giełdzie, że tak powiem, w sklepie, no i udało mi się zakupić tam parę fajnych rzeczy. Dzisiaj będziemy to wszystko sobie oglądać, także nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zaprosić Was do wspólnej zabawy i wkraczamy w rok dziewięćdziesiąty czwarty Pentium, także jedziemy z koksem. Jesteśmy już przed moim stoliczkiem. Jak tutaj z boku widzicie, będzie A M I. W tle sobie oglądam filmik, który mi się tam w tamtym okresie bardzo, bardzo podobał. Także na to nie zwracamy uwagi. Zwracamy uwagi na to, co mamy tutaj przede mną. Jak zwykle rzucamy okiem na giełdę w roku dziewięćdziesiątym czwartym. No i co? Tutaj możemy... Poczekajcie chwilę, ja sobie tylko coś zobaczę. Nie, przepraszam, to mamy tutaj giełda z listopada dziewięćdziesiątego czwartego roku. Także krótkie rzucenie sobie okiem, czy coś się porobiło. Dobra, my mamy zainstalowane Pentium dziewięćdziesiąt. Pentium dziewięćdziesiąt sam procesor kosztuje osiemnaście i pół miliona złotych, więc jest grubo, grubo. Do tego płyta Intela i to właśnie powiedzmy, że taka jak tu, bo w Pentium dziewięćdziesiąt jest Intel, kosztuje trzydzieści dziewięć milionów. trzydzieści dziewięć milionów za Pentium dziewięćdziesiąt. Tu jesteśmy w płytach głównych i płyta jest wyposażona w osiem mega ramu, no my mamy szesnaście. Dobra pamięci szesnaście mega kosztuje szesnaście mega kosztuje piętnaście, no to nie, coś tu jest nie tak. A, dobra, już wszystko wiem. Ok, tu mamy płytę za trzydzieści dziewięć, Pentium dziewięćdziesiąt mamy za osiemnaście pięćset, do tego szesnaście mega RAM kosztuje piętnaście dwieście, kartę muzyczną mamy z Sound Blastera, szesnastkę to mamy w tej chwili trzy osiemset, monitory mamy S V G A piętnaście cali to jest dziesięć siedemset. No budowa, no to taka to kosztuje milion trzysta. Stacja dysków jeden czterdzieści cztery siedemset siedemdziesiąt. Dysk twardy. My mamy dwieście pięćdziesiąt pięć mega. No jest tutaj nieuwzględniony, ale za dysk e, Kawiara, czyli takiej firmy jak dokładnie jest zainstalowany w tym komputerze, jest cztery tysiące czterysta, ale dwieście siedemdziesiąt mega, no to nie wiem ile dwieście pięćdziesiąt by kosztowała. Bu, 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 ha, dyskieteczki. Dyskieteczki, słuchajcie, Amiga pięćset kosztuje w tej chwili sześć tysięcy siedemset. sześć tysięcy siedemset. Modulator do Amisi kosztuje dziewięćset osiemdziesiąt tysięcy, pudełka. No i tutaj są takie różne pierdoły, także jest kosmos. Jest kosmos. Dobra, i teraz już Wam pokazuję, co sobie dzisiaj, że tak powiem, zakupiłem. Dwie nowiutkie paczuszki dyskietek, co by było na czym nagrywać, jeszcze nie otwarte z foliami. No i tutaj dzisiaj mamy zestaw, że tak powiem, giełdowy. Super gry, te, które mnie interesowały, to już Wam zaraz wszystko pokażę, co mi się udało zdobyć. Jeszcze mm, tutaj nie widzę, gdzie ja to, słuchajcie, mam. Poczekajcie chwileczkę. Jeszcze będąc w sklepie pięć nowych sztuczek kaset magnetofonowych. Oczywiście wszystko w folii. Będziemy nagrywać sobie na mojej diorze. To jest jedna rzecz. Także muszę powiedzieć, że należy do udanych zakupy. Co będziemy jeszcze instalować? Że mamy oryginalny komputer Optimusa, więc zainstalujemy sobie oryginalny Optimusowski Windows trzy jeden, ale to będzie później. Najpierw zaczynamy, najpierw zaczynamy, że tak powiem, podróże po moich grach. No więc tak, co pierwsze, że tak powiem, mam u siebie, które gry, które zapoczątkowały zabawę u mnie na pierwsze to się pojawił Doom. Mamy Dooma. Oczywiście pojawił się Syndykat. Jest to gra z dziewięćdziesiątego trzeciego roku. My tutaj mamy, że tak powiem, pięknie wszystko nam się uruchamia, gdyż wszystko mam z dyskietek w oryginałach, tak jak było to w dziewięćdziesiątym trzecim roku. I teraz jak sobie tutaj miniemy demo, oczywiście głos, wszystko jest. Mamy tutaj moja ulubiona giera. No i mamy, że tak powiem, początki, konfigurację misji. Powiedzmy, że damy teraz tylko tak na, e, na pokaz po prostu sobie zrobimy. Zrobimy sobie akceptację, bla bla bla. Nie będziemy go tutaj... O kurczę, sorry, wyszedłem sobie. Muszę tutaj jeszcze skonfigurować jednak mm, drużynę. Musimy zaakceptować misję. O ile ja to dobrze pamiętam, mamy accept, loading game i mamy, jedziemy z koksem. Tutaj się zaznaczało, że idzie cała drużyna i cyk, wszyscy normalnie są wyposażeni w gany. Czy wy to widzicie? Coś pięknego. Także jest, e, mamy syndykat, także jest coś e, pięknego. Oczywiście teraz sobie wszyscy wyciągamy giwery. No i kiedyś sobie zrobimy gameplaye, jeżeli chodzi o te gry. Ok, dobra, to jest gra, która zarówno na Amidze, jak i na pececie wywołała u mnie dość spore emocje i bardzo mi się ta gra podobała. Następny nikomu nie trzeba przedstawiać. Oczywiście nasz kochany Doom jeden. To była gra zaraz po Wolfensteinie trzy D, która oczywiście zmiażdżyła mi głowę. Zmiażdżyła mi głowę, no i działo się tam no, przez super sprawy. I się oczywiście napinkalało, ile wlazło. Quit game oczywiście jest. Dobra, teraz Wam pokażę. Tutaj jeszcze mamy yy, Revela Assault, ale to jest wersja C D ROM. Syndykat Wam pokazałem, więc jedziemy, co mam tutaj. Pierwsze pudełeczko Space Hulk. Nie wiem, czy kojarzycie tą grę. I U F O, Nieznany wróg. Ja bardzo dobrze znam te gry. Zaraz sobie poinstalujemy co nieco. Teraz Wam chcę pokazać kolejna paczuszka gier, nazwijmy to z mojej giełdy. Goblins trójka. pięć dyskietek.
Zaraz ją sobie zainstalujemy. Następne, co mamy? Goblins dwa. Dwie dyskietki, Mortal Kombat. Trzy dyskietki, no i tutaj jest player do Windowsa trzy jeden. Także tutaj mam kolejne giery. I ostatnia paczusia na dzień dzisiejszy, którą się Wam chcę zawartością pochwalić, to już tutaj mamy tak. Arcade Pool, Alien Breed, oczywiście Goblins jeden, dwa dyski i nieśmiertelny Doom dwa. Jeśli chodzi o Dooma dwa, to już, słuchajcie, sobie pakujemy do P C, Alt F jeden, wejdziemy sobie na dysk A i co mamy? Mamy install bat, no więc nie będziemy długo czekać, tylko cyk. Mamy Dooma jedyneczkę i w dziewięćdziesiątym czwartym roku pojawił się on, chce, żeby zainstalować to na C, dać mu Doom dwa. Oczywiście, że folder nie istnieje, więc on chce nam go... Cholera, chyba Wam będzie migał obraz. Jeżeli zrobię, też miga. Też miga obraz. Cholera. No nic. Na razie instalujemy. Czyta dysk pierwszy. Oczywiście na A M I pięćset też zagramy w Syndykata. Zobaczymy sobie, jaka była różnica między P C-tem a Amisią. O, chce od nas dysk drugi, więc oczywiście mu go zapodamy. Ciepamy Enter, no i instalka. Poprosił nas o dysk trzeci, więc oczywiście, że mu go wręczymy. Dyskieteczki, prawie nowencje giełdowe i czyta nam dysk trzeci. Poprosił nas o dysk czwarty, więc jak najbardziej wręczamy. I chce od nas dysk piąty, więc nie pozostaje nam nic innego jak smacznego.
Pragnę Wam tutaj powiedzieć jedno, że jest to instalka taka, jaka była w dziewięćdziesiątym czwartym z dyskietek. Nie to, co teraz się, że tak powiem, później pojawiło na C D w całości gotowe. Nie, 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 nie. Tutaj instalujemy gołą grę. Tutaj jest, jak widzicie, stworzone przez I D Software, ale dystrybucję G T Interactive Software to rozpowszechniało w dziewięćdziesiątym czwartym roku. Także zaraz pokażę Wam jeszcze, jak się, hmm, chyba się instaluje tak samo jak Doom jeden, ale to po kolei. Na razie obserwujemy, jak pakuje z dyskietek. I tutaj nam jest, pojawił się napis, że proszę załadować z powrotem dysk pierwszy, wcisnąć Enter, by zdekompresować. I już Wam to tutaj pokazuję. Bierzemy, wkładamy z powrotem dysk pierwszy i wciskamy Entera. I patrzcie, co się będzie działo. On dopiero tak tą grę instaluje. Także widzicie? Tak to fajnie wygląda. Instalacja, tak przebiega <laughs> instalacja Dooma w oryginale. Także tak jak tutaj widzicie, nie jest to takie, jak będzie to znane z wersji późniejszych. I w tej chwili nam się pojawiło wybór. Mamy klawiaturę, klawiaturę plus mysz, klawiaturę plus joystick. Ja sobie wybieram tylko klawiaturę. I teraz mamy Select Music. No i tutaj mamy różne karty. Jest Sound Blaster już A W trzydzieści dwa, ale my mamy Sound Blastera, więc klikamy sobie na Sound Blastera dwieście dwadzieścia F X. Mamy też Sound Blaster dwieście dwadzieścia pięć jeden trzy. Save Setting and Room Doom dwa. Więc robimy save i mamy w oryginale zainstalowanego Dooma dwa. Moi kochani, jest moc, jest moc. Teraz nie pozostaje nic innego, jak tylko ciupać w gierę. Oczywiście klikamy sobie Option, Screen Size, Size. Może być tak.
O, ja lubię grać bez tego wszystkiego. No i mamy, słuchajcie, mamy Dooma dwójeczkę. Quit game, yes. I z powrotem wracamy do naszego Mega DOSu. Ja sobie oczywiście już, słuchajcie, wyciągnę, tak żeby było pięć dyskietek Dooma dwójki. Co jeszcze mam przytargane z giełdy, mojej giełdy prywatnej, no to Goblins. Goblins, bardzo lubiałem tą grę, a czy bardzo ją lubię, ale Alien Breed, zobaczmy sobie, czy Alien Breed, oczywiście dysk instalacyjny, nie jakieś tam byle co, nam się zainstaluje. Mamy install exe. Zobaczmy, co się będzie działo. Pojawiło nam się, mamy install to C Alien, zmienimy, nie zmieniamy, więc dajemy install i gra nam się instaluje. I zaraz będziemy patrzeć, co dalej. Także jak widzicie, to nie są jakieś tam, tylko wszystko mamy w oryginałach, panie, jedziemy. Oryginały z giełdy. Ale tak, jak powinno to być. Oczywiście w tle scena, gdzie wtedy wszyscy w kinie zamarli. Luke jeszcze nie pojął, jaki jest ważny. I mógł zniszczyć imperatora. Tak. Wtedy wszyscy normalnie, ja zamarłem, jak to oglądałem. Nie. Ja jestem twoim ojcem. I wtedy wszyscy spłynęli. A przynajmniej ja. Dobra. Eee, Alien nam się pojawił, że mamy kompletnie wszystko zainstalowane. Eee, dun, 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 dun. Ok. Konfigurę. Skonfigurujemy sobie może wideo. dwieście pięćdziesiąt sześć. Damy sobie tak. Sound. Damy sobie Sound Blaster.
O, error installing Sound Blaster card. To coś jest... <coughs> Przepraszam, coś mnie kaszle. Coś jest nie tak, ale coś jest tutaj z grą schrzanione, bo przecież karta nam działa. Yy, music, adlib. No dobra. Control, to mamy keyboard. Nie będziemy definiować. Speed. Mamy very fast P C, exit, save setting, ale sound P C speaker. I to mi się nie podoba. No dobra. Mamy save, exit, C Alien. I teraz bym powiedział, że chcemy zagrać w tego Aliena. Coś się... Kurba. Dziwne. Config exe. Ulala, czyli co? Oszukali mnie na giełdzie? Nie będzie mi chodził Alien Breed? Hmm. Dobra, no to grom Alien Breed zajmę się. Kurczę, popadają te dyskietki. To nie będą chciały działać. Zajmę się kiedy indziej. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Goblins trzy. Ciekawy jestem, czy Goblins trzy nie będzie miał żadnych, że tak powiem, awarii. Alien Breed sobie pójdzie tam. Damy sobie oczywiście Alt F jeden. Damy sobie na A. No to install exe. Ruszył program instalacyjny Goblinsów. Ciekawy jestem, czy będą potrzebne. Ha, tego właśnie nie przewidziałem i będę musiał się pofatygować po instrukcję. Wyszeptał mi tutaj, że chce dysk drugi.
Ale czekaj, jakie ja Goblinsy instaluję? Goblinsy trzy. A ja daję Goblinsy dwa. O, bym sobie zrobił. O tak, teraz to tak. Ten Goblins idzie tu. Ale słuchajcie, co ja zainstalowałem? Nie, dobrze. Goblins trzy. Kurde. Miesza mi się. W międzyczasie poprosił mnie o dysk trzeci. O, co to? Już mi się wszystko miesza. Dałem piąty zamiast trzeciego. Ach, późno już jest, nie myślę. Powiem wam taką ciekawostkę, że jak tworzyłem sobie z filmu wersję z Blu-raya Gwiezdnych Wojen i robiłem sobie wersję na V H S moimi metodami, to słuchajcie, na dwieście czterdziestce taśmie nie zmieściły się Imperium kontratakuje i nie zmieściło się Powrót Jedi. A wiecie dlaczego? No bo to wszystko są wersje rozszerzone i są za długie. Normalnie powinno wejść, ale nie przewidziałem właśnie akcji Goblins Dysk trzy. Chcę Goblin trzy Dysk cztery. Nie przewidziałem sytuacji, że te filmy są, słuchajcie, dłuższe. No i zrobiła się buba. Mimo że poobcinałem napisy końcowe, to i tak to nic nie dało i druga część Powrót Yeti mi się nie zmieściła. No to takie jako informacyjka. A chyba nie było dłuższej taśmy niż dwieście czterdzieści, więc jest problem. Hmm. No i standardowo poprosił o dysk pięć. No i tutaj uciąłem tamte napisy, no ale niestety nie zmieściło się całej. Powrót Jedi przy końcówce jest ucięty. Coś się pojawiło, tylko mam nadzieję, że nie będę musiał mieć tego instrukcji, bo mi na giełdzie nie dali instrukcji. Będą jaja. Nie, na szczęście nie. Ale, o, jest mysza. Okej. Tu, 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 tu. On tam może wejść? O.
Tylko że będę musiał sobie przypomnieć z instrukcją, jak się, co się robiło po kolei. Właśnie dlatego goblinsy były zajew fajne, bo trzeba było kombinować. Dobra, tutaj mamy... Co to jest to? A, tutaj jest pod spodem opisane. Aha, to są... Dobra. A jak się stąd wychodzi? Hmm. Poczekajcie chwilę. Znalazłem quit. Potwierdzam wyjście z gry. No i co? No i mamy zajebistą grę. Mamy... A, w Sierrze się zainstalowały goblinsy. Mm, co byśmy mogli tutaj jeszcze zobaczyć? No następne, no to już tak, słuchajcie, zrobimy sobie jeszcze jakiś gameplayik. Chciałem wam pokazać na razie tyle z moich y, zdobyczy. Oczywiście jeszcze U F O Enemy i Space Hulk, ale to może sobie zagram kiedy indziej. Także y, napiszcie mi, y, co myślicie o... Czy wy macie jakieś inne gierki, które można byłoby spróbować skombinować i żeby można było je zainstalować. Dobra, to ja sobie pochowam w takim razie moje dyskiety i moje giery do pudełeczka. Tutaj jest oczywiście jeszcze dysk piąty, czwarty, trzeci, drugi, pierwszy. Także idzie to do pudełeczka. No i dobra, no i to y, dzisiaj, słuchajcie, w tej części byłoby na tyle. Jeszcze trzeba zainstalować Windowsa, żeby ładnie można było coś pograć pod Windows trzy jedenaście. Także tutaj mam na półeczce moje dyskietki. Nie wiem, czy je widzicie. Także one sobie wędrują tutaj na pudełeczko. No i co?
Nie pozostaje nic innego, jak tylko giercyć. A patrząc jeszcze na mój kącik kasetowy, to przypomniało mi się oczywiście, że przecież były dłuższe niż e, dwieście czterdzieści, były trzysetki taśmy. Także przydałoby się skompletować, skombinować taką trzysetkę, żeby można było nagrać pełne rozszerzone wersje. I jeszcze na koniec taki smaczek, a mianowicie skoro mamy tutaj Optimusa intelowskiego w pełni, prawda, to wypadałoby mu stickera takiego, co o tym sądzicie, przykleić mu Pentium, Intel Pentium Inside. Więc proponuję, pod Optimusem damy mu Intel. I jak? Ładnie? Ładnie. O. I tylko kurde, niech to krew zaleje. Krzywo, ale nie szkodzi. Także taki oto. A, to jeszcze mój Orionik, na którym obecnie sobie oglądam wszystkie moje produkcje na V H S-ie. Dobra, to by było na tyle. Żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej!